Podczas gdy Kajetan łowił ryby na obiad, stało się coś niesamowitego.
Matko Bosko, co to się stanęło?
Podczas połowów stała się rzecz niesłychana. W wodzie, ponieważ był kadżetan, sznurek zmienił kolor na niebieski. Kadżetan bardzo mocno reagował z lnem, z którego zrobiony był sznurek. Ostatnio odkryto nowy pierwiastek, kadżetan. Mamy tutaj jego czystą formę. Podobno jest bardzo reaktywny, więc możemy to sprawdzić. Mój asystencie, podaj mi czystą wodę. O nie, stworzyła się niebieska piana.
Ona jest biała.
Utworzył nam się tutaj tlenek kadżetanu. Dolejemy do niego jeszcze trochę wody. Zaczął intensywnie reagować.
No.
Po dodaniu odpowiednich składników nasz kadżetan zaczął się pienić.
Jak to się robiło? Żeby się nie zmarnowało.
Niebieski roztwór boru dodaliśmy do naszej wcześniejszej mieszanki wody i kadżetanu. Zrobił się piękny kolor. Następnie dolejemy trochę octu. Dawaj.
Ale urwał!
Dzisiaj opowiem Państwu o nowym pierwiastku, kadżetanie. Jego liczba atomowa wynosi 119, natomiast jego masa atomowa wynosi 1000 unitów. Jest mocno reaktywny, nie posiada żadnego charakterystycznego zapachu, nie rozpuszcza się w wodzie oraz nie ulega reakcji spalania. Będzie mógł mieć zastosowanie przy konserwacji mięs oraz innych produktów spożywczych.
5, 4,